Dobra, moi mili, z tej strony ponownie hersklime V dziewięćdziesiąt osiem i my ponownie gramy w Duel of Champions i ponownie deckiem Matka Namtaru trzy sześć jeden. Mimo tego, iż chorągiewek w ogóle tym nie używamy, ale ma chorągiewkę jedną na starcie. Przez to nazywa się deckiem trzy sześć jeden, nieprawda? Prawda. Yy, co my tu mamy? Jesteśmy drudzy, mm, więc będziemy mogli zagrać drzewo. Okej. Tutaj jakiś tam win condition mamy, tu to. Przydałaby się chyba pieczęć i gejzer, ale to nie jest takie złe. Chociaż z drugiej strony nie mam co wywalać z tej łapki początkowej, ale mam drzewo, żeby przyblokować jakieś tam początkowe ziutki z sałem, które mój stanowny oponent może zagrać. Mam również tsunami, jakby coś poszło nie tak. Myślę, że coś ugramy na spokojnie. On teraz zagrywa to, no spoko. Ja myślę, że to przyblokuję przy pomocy naszego drzewa. Tu dogram to i wystawię jego. I pytanie, co w następnej turze byśmy wywalili z naszej łapki, żeby się pozbyć tego stworka. Myślę, że się wywalimy, wywalimy kolejne drzewo, bo kolejne drzewo jest nam yy, raczej niepotrzebne. Tu zagramy to. Tutaj nie będziemy zagrywać kolejnego wampira, dogramy. Wygraliśmy budynek, co nas bardzo cieszy, bo w następnej turze już możemy wystawić ten budynek i wróci nam drzewo. I będziemy mieli wieczną dostawę. Ja znowu gram na pozarankingowych? Czy co? Nie. Mecz ranking. <laughs> Moi mili, znowu szybka, szybkie zwycięstwo. No szybkie <laughs> zwycięstwo, co mam innego powiedzieć. Kuźwa, kolejny pesymista mi się trafił do gry. Okej, tutaj mamy y, twierdzę na podstawowym bohaterze. Tutaj już te dwie karty są za drogie. Jakby zamiast nich, zamiast, zamiast, jakby zamiast jednej tej karty była mumia z Sahary, to bym zostawił, ale tak to niezbyt, niezbyt. Więc wymienimy tą łapkę, zobaczymy, co nam się trafi. Ja w tym deku kuźwa w ogóle gram tę mumię? Bo coś zaczynam wątpić. Od chyba trzech meczy mi nie doszła na łapkę początkową i w ogóle mi nie doszła do ręki podczas gry. What the? Ale mam za to dwa budynki. E. E, czekaj, to ma koszt dwa, co nie? Ja to gówno mogę zabić. Chyba. Mogę. A fajnie. Ale tak jak już mówiłem yy, wiele razy, najpierw na spokojnie wystawiamy stronniki, tutaj przyblokujemy, w następnej turze zabijemy to dopiero, dopiero, a w jeszcze następnej zagramy, myślę, zagramy, myślę, um, budynek, tak.
To nie będzie takie złe, no chyba że nic nie dobierzemy, to w tej turze już zagramy budynek, chociaż budynek, który nic nie cofa na rękę, nie jest wcale dobrą opcją, więc chyba mimo wszystko zabi... O, przepraszam, stuknąłem w mikrofon. Yy, myślę, że mimo wszystko... Takie... Aha, dobra, takie tutaj, okej. Myślę, że mimo wszystko się tego pozbędziemy. Tutaj potem dogramy budynek i będziemy wie wiecznie. O, jednak mamy co zagrać, bardzo fajnie. To nas cieszy, to zabijamy. Tutaj dogrywamy ziutka. To drzewo zostawiamy. W następnej turze tutaj chyba pójdzie budynek, bo nie mam lepszego pomysłu. I będziemy mieli wieczną dostawę tantów. Tak, to jest bardzo fajne. Yy, drugi rzecz... O, hu, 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 hu. Nie, jednak tam zagramy to... ten budynek, żeby, do, żeby dostać nasze piękne drzewo. E, tutaj polecimy z damage'em, tu tak. Nie wiem, czy jest sens zagrywać to, ale czekajcie. Ja jeszcze nie dodałem, nie dodałem, dodałem w piąskę, okej. Okay. Yy, użyjemy sobie cmentarz przeciwnika i wywalimy sobie to. A co tam? Została nam jedna, jeden surowiec burżuazja, wywalamy stworki przeciwnika z cmentarza. A co tam? Okej, tu dostajemy takiego zioma, no może być. Tak naprawdę to mnie średnio cieszy, ale jak już, jak już dostaliśmy takiego zioma, to z takim ziomem musimy się uporać. Yy. Chyba tutaj będzie najlepszym wyjściem Geyser, Geyser tak naprawdę, zamiast używania naszej Hero Power. Yy, więc zwiększymy sobie magnę. Tu dogramy tak, tu dogramy tak, tu dogramy tak, tu dogramy taki damage i tu dogramy naszego stworka. Ty masz magię powietrza, czyli możesz zagrać tsunami i tak dalej i inne tego typu pierdoły. I to jest to coś, co tutaj mi wbije cztery damage, jak to zagra, to się popłaczę. A znając moje szczęście, zaraz to dostanę na twarz. Co nie będzie fajne. Chociaż z drugiej strony mogę to skopiować, zadać już temu cztery damage'a i... I co jeszcze? Um. No dobra, dostałeś całego dużego słonia. Cieszy to cię pewnie. Mnie by cieszyło, jakbym dostał takiego dużego słonia. Taki duży słoń to na pewno fajna rzecz. Mamy dwa drzewa na cmentarzu. Myślę, że zagram tak, zagram tak. I zwiększę sobie magię i odbuduję to. Tu zagram tak i tu pocisnę znowu damage. A teraz mamy dwa budynki, które nam wracają. Dwa drzewa. Fagosom. Moi mini. Fagosom. No tak naprawdę to teraz mam no naprawdę utrapienie. Bo my mu pakujemy pięć damage'a, czy tu on nam tylko dwa. Jeszcze mogę to skopiować. No tego wampira mogę przesunąć tutaj, skopiować go i wbić mu cztery damage'a, więc wcale dobrze sytuacja, sytuacja do naszego oponenta wcale nie wygląda dobrze, tak powiem.
Znaczy, może wypadałoby się tego pozbyć, ale no, wypadałoby, tylko nie mam jak. Aha, takie. Takie buty nasz oponent robi. Okej, może być, może być. Tak naprawdę to średnie to jest, ale... Przydałoby się dobrać już teraz tą jedną natychmiastową śmierć i zabić na przykład to. Bo nasz oponent ma dużo tych... to. Kurde. Pozbyć się tej harpii przy pomocy Hero Power, czy... Natychmiastowa śmierć. Okej. Zagramy tu. Tak myślę. Tu odrzucimy. Nie, nie odrzucimy. Yy, najpierw dobierzemy z tego. Dobraliśmy mu mumię z Sahary. I mamy kartę na cmentarzu. Raz, dwa, trzy. Dobrze. A więc teraz odrzucimy sobie w końcu mumię z Sahary. Tu zagramy tak, tu pociśniemy damage'em. Tu jeszcze bardziej pociśniemy naszego przeciwnika damage'em. I tutaj będziemy bić tego dużego słonia. On nam teraz może sprowadzić... Yy, przepraszam za krótkie cięcie. Tutaj nasz oponent typowo zrobił to, co zrobił co turę, po prostu zabił nam... No, zabił nam e, nasze drzewo, które wróciło z naszego budynku. I to tyle. Tak, zrobił dokładnie tyle. Zabił drzewo, które wyszło z naszego budynku, dograł to, co widzicie. Dograł dużo stronników, jak widzicie. Hmm, hmm, hmm. Czy ja mam jak się z tego wykaraskać? No na pewno z Hero Power chyba. Na to i czy zobaczy, czy mu coś zostało na cmentarzu. No. Co? Dobrze, co tu jeszcze możemy zrobić? Um, przepraszam, zrobię sobie krótkie cięcie i za moment wracam. E, moi mini wróciliśmy i rozkminy mamy takie. Możemy wpakować dodatkowe dwa damage'a. To go nie zabija. Um, możemy zobaczyć, czy ma jakieś spele na łapce, ale wątpię, żeby miał. A więc na pewno zrobimy takie place'y. Odrzucimy. Zniszczymy to. Yy, walniemy damage w to. Walniemy damage w to. Uderzymy w tego. Zabijemy to. Yy, I wygramy grę. Pakując mu trzy damage'a z jego własnego stronnika. Na czym ja tak długo kminiłem? Nie mam bladego pojęcia. Znaczy nie no, myślałem nad skopiowaniem dwóch tych ziutków, co mają dwa ataku, ale przeżyłby na jednym H P, a po co ma przeżyć na jednym H P? Jak możemy skopiować ziutka, który ma trzy ataku i go od razu zabić. Tak, zabiliśmy naszego oponenta, a więc kolejny pojedynek, który na początku zakończył się bardzo szybką wygraną i kolejny mecz, który zakończył się trochę dłuższą wygraną. Pacajta! Rzucam teraz na jeden odcinek dwie wygrane.
Ale się wyrobiam, wyrabiam czasowo, co nie? I to jest odcinek dziesięciominutowy, nie muszę żadnej anotacji czy nic, chociaż w pierwszym odcinku, jak przeglądałem, muszę dać dymek i powiedzieć, że zamiast expa to jest gold, ale to już nie zobaczycie w poprzednim odcinku. Do zobaczenia, cześć, pa, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, na razie, pa.